3 miesiące siedzę w domu, nie przeszkadzam już nikomu. Lekcje online i zajęcia widzę już tylko na zdjęciach. Przelej kasę na tę zbiórkę, koleś płaci chociaż złotówkę. Każda dla nich ważna jest, a to będzie dobry gest. Spontaniczny, krótki tekst dla lekarzy ważny jest.
Każdy mówi, że dziewczyna nie, ale to był niezły fake. Rap mi wychodzi źle, trudno, staram się. Siedzę w domu całe dnie, lekcje nudzą mnie. Grupa pisze choć 16, w sumie czemu nie? Piszę tekst, w sumie nie wiem, co mam robić już. Inni mówią, trochę pracy mała, weź to włóż. Dzisiaj już koronawirus moją psychę zgniótł. Już oglądam tu na Insta zdjęcia kotków cute. Może niedojrzały tekst, każdym dniem jest test. Wielkie dzięki dla lekarzy, ludzie, wiem, jak jest. Dzięki dla nich, dla Dagmary i dla innych też. Gdyby nie wy, nie byłoby tu teraz fest. Każdy moment tej rzeczywistości nowej. Każdy uśmiech nawet tej osoby chorej. Każde słowo, każda łza, każdy gest pokaże nam, jak naprawdę tu jest.
Kiedy myślę o 16, jestem trochę przerażona. Myślę sobie, przez koronę jestem w domu więziona, nie wiem, co mam mówić. Jak rapować, lecz podejmę to wyzwanie i może nie wyjdzie z tego biedota. Wszyscy grają gry sieciowe, ja uważam, że to chore, lecz nie o tym teraz mowa. Przez to wszystko już biadolę, każdy się teraz czuje. Przez tą całą sytuację pomoc nic się nie kosztuje. Przybij piątkę pielęgniarce, ważna sprawa, pomyśl sobie, jeden grosz ma szczytny cel. Kiedy każdy tak pomyśli, dobro w końcu zyski. Link do zbiórki masz w opisie, to przelewu jest godzina, każdy lekarz, ja i ty, cały świat, jedna rodzina.
Koronawirus, od marca kwarantanna, moja psychika od tego lekko ranna. Ale gdy na miasto wychodzę, odstęp utrzymuję i ręce spsikuję. Więc tu przekaz, odstęp utrzymujmy, będzie to ciężkie, ale choć spróbujmy. Więc wielka prośba, zróbmy to dla kraju i niech wszystko będzie tak jak w raju. Lekarze górą, a wirus dołem. I z nim będziemy walczyć czoło z czołem. A gdy zwycięstwo nad nim zdobędziemy, z domu wyjdziemy i w świat pójdziemy, a te czasy odsuniemy w dal i pójdziemy na przepiękny bal. Pomóżmy lekarzom szybko to skończyć, też pomogę, żeby to zakończyć.
Nominuję Mediatekę, Willę Niespodziankę i Gazetę Bogoria.